Ups. Hej! Zapraszam Was do obejrzenia drugiego odcinka w maratonie roślinnym. Dzisiaj A jak awokado. Więc, jak już wiecie po wstępie, w dzisiejszym odcinku roślina dla mnie nietypowa, bo nie coś, co kupiłam, a coś, co wyhodowałam sama. I jest to awokado. I tutaj już widzicie, i może widzieliście wczoraj, kto tam bardziej spostrzegawczy, to jest moje jedno awokado. Ja już Wam chyba o tej roślince mówiłam w którymś wcześniejszym filmiku, kiedy ono jeszcze było takie malutkie w tej doniczce. I ja wspominałam, że tą doniczkę trzeba będzie zmienić, bo awokado ma duże korzenie, więc ono potrzebuje dużo miejsca. Jak widać, nie zawsze. I tutaj jest historia taka, że tego kwiatka tak samo, o dziwo, jak tego tutaj, <laughs> ja posadziłam obie te roślinki, obie te pestki w tym samym czasie. To są pestki z awokado, które my po prostu zjedliśmy gdzieś tam do śniadania, gdzieś przy sałatce i tak dalej. No a że ja mam tak, z czego moja mama już dużo razy się załamywała, że po prostu jak mam jakieś ziarenko, to ja zawsze gdzieś wsadzę w ziemię, to mi było żal tych pestek wyrzucać. Mówię, no przecież piękna, zdrowa pestka, piękne, zdrowe ziarno, jak wyrzucić? Więc znalazłam puste doniczki i wsadziłam je tam, gdzie było miejsce. Jedna pestka była dużo większa, druga była mniejsza. Teraz zupełnie nie pamiętam, która była która. Wiem, że ta zdecydowanie zaczęła rosnąć szybciej, no i jak widzicie, porównanie jest ogromna różnica między tymi dwoma roślinkami, pomimo że zostały wsadzone w tym samym czasie. Ta ma zdecydowanie większą doniczkę i ma więcej ziemi, bo jest to coś tak wielkiego. Szczerze mówiąc, nawet nie wiem, co tam jest za ziemia w środku. To jest jakaś mieszanka chyba różnych tam ziemi, które mi zostały. I ona sobie tak rośnie. A ta tutaj, to ja nie wiem. Ja zupełnie nie mam pojęcia, jak ten kwiatek rośnie. To jest moje pierwsze awokado, które tak długo się utrzymało i ma aż tyle liści, bo na chwilę obecną to jest 5 pełno wyrośniętych liści plus jeden taki maciu pasek tutaj na samym czubku. I ja muszę Wam naprawdę się przyznać, że to jest pierwszy raz, kiedy ja tego awokado nie zabiłam po paru tygodniach. Bo to, co się zazwyczaj zdarza, to że Awokado rośnie sobie do takiego momentu, nawet ma tam liścia lub dwa, ale później te liście opadają, ono całe usycha. I ja nigdy nie miałam pojęcia jakby, co ja robię nie tak. A to, co zauważyłam w tej roślince, to to, że pomimo tej małej doniczki, ona ma się świetnie. Jedyne, co muszę robić, to co 2 dni ją muszę namaczać. Czyli to jest znowu ta moja podstawka plastikowa. Ją wyciągam z tej fioletowej osłonki i po prostu tak jak ją wyciągam, ona teraz, nie wiem, czy ją zobaczycie, nie chcę, żeby powylatywała, bo ona ma maciupeńką doniczkę. To jest coś takiego. I ja to po prostu wyciągam i wsadzam do podstawki, na podstawkę, w którą zalewam wodę i zostawiam to awokado tak przez parę dobrych godzin, żeby ono wsiąkło tą całą wodę w ziemię i później ono sobie zostaje, wypija ile chce. Zauważyłam też to, że właśnie jeżeli choć troszeczkę dłużej zostanie ono bez wody, to te listki zaczynają tak po prostu nie przysychać, ile jakby opadać, że one nie stoją tak do góry, tylko tak troszkę jak ten, a nawet troszkę bajt, że one po prostu tak, no jak to roślinka bez wody, która ma za mało tego, co potrzebuje, no zaczynają oklapywać. Ale mówię, naprawdę jestem w szoku, sama ja jestem w szoku i tu nie będę nawet się z tego wymigiwać, że ja nie wiem, jakim sposobem ona ma się tak dobrze, ale ogromnie się cieszę, że ma się tak dobrze. Łodyżka też jest chyba najgrubszą łodyżką, jaką udało mi się uzyskać w awokado i liście są przepiękne. Są to takie długie, one wyglądają, nie wiem, czy uda mi się Wam to pokazać, ale one są, nie chcę też jej dotykać, bo nie wiem, czy lubi, czy nie lubi. Te liście są takie bardzo matowe, a pod światło one mają tak piękne, to takie unerwienie, no nie wiem, jak to nazwać, ale te linie takie, które jakby, jak narysujecie liścia, to wiecie, że zawsze liście ma te linie takie, jakkolwiek się nazywają. I po prostu są niesamowite. I tak samo tutaj, w tym mniejszym, on się trochę teraz trzęsie, więc nie wiem, ale po prostu to jest coś pięknego. Te liście z awokado są niesamowite. Nawet te malutkie tutaj, które ledwo co dopiero rosną, mają tak piękną strukturę i tak piękne kolory. I nawet ten fakt, że one są takie matowe, a nie takie śliskie, też zupełnie nadaje im coś innego, taki inny charakter. I teraz tak, co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Wiem, że dużo ludzi nieraz się zastanawia, jak właśnie zasadzić awokado z pestki i jest parę różnych technik. Z tego, co ja widziałam, taką dość popularną jest metoda, gdzie w awokado wbija się 3 wykałaczki i je się tam stawia nad słoikiem, czy tam z szklanką, z wodą. Ja nic takiego nie robiłam. <laughs> Ponieważ to są zazwyczaj roślinki z przypadku, jedyne co ja zrobiłam, to ja te pestki z awokado trzymałam zamoczone w wodzie przez parę dni Bo oczywiście jak już otworzyłam to awokado, jak już wyciągnęłam pestkę, to nie chciałam, żeby ona zaschła, więc ją trzymałam w wodzie, aż zdecyduję, co z nią zrobię. I myślę, że to też dużo daje tej pestce, zanim ona jakby tam później zostanie włożona w ziemię, że ona ma tą wilgoć, która jej pozwoli nabrać tam chociaż trochę substancji do tego, żeby później wyrosnąć. Później jedyne, co zrobiłam, to wsadziłam je do ziemi. I to jest też mega <laughs> ważna rzecz, której ja niestety nie pamiętam. Ja nawet, właśnie, może to jest ta przyczyna, bo ja nie pamiętałam, którą stroną te pestki się wsadza. Bo awokado, wiecie, awokado jest trochę jak jajko, że z jednej strony jest bardziej płaskie, a z drugiej strony ma taki bardziej stożek. I ja nie pamiętałam, którą stroną ja mam to włożyć, czy stożkiem do góry, czy tym płaskim do góry. I ja chyba włożyłam jedną pestkę w jedną stronę, a drugą pestkę w drugą stronę. Więc to może być powód, dlaczego jedna wyrosła później od drugiej, bo może ona po prostu musiała biedna od dołu cała się przekopać. To nie była głupia teoria. Także sprawdźcie. Teraz Wam nie powiem, mogę poszukać i sprawdzić, może uda mi się wrzucić jakby rysunek, którą stroną należy to awokado sadzić. Wydaje mi się, że tą płaską do dołu i że ona po prostu później jak pęka, to z tego stożka wychodzi w górę ten pęcz, ale sprawdzę i wrzucę Wam jakby obrazek albo przynajmniej jakieś zdjęcie, żebyście mogli wiedzieć, jeżeli macie ochotę zasadzić awokado. I tak, więc żadnych wykałaczek, nie wiem, serce mi nie pozwalało na to, żeby kłuć pestkę wykałaczkami. Trochę wody i później wsadziłam do ziemi i to, co trzeba pamiętać, to żeby podlewać to, czyli no jak z każdą roślinką, czyli temperatura, woda, światło, nawilżenie i właśnie światło. <laughs> Czyli trzy rzeczy. Ciepło, mokro i słonecznie. Albo przynajmniej jakieś tam światło. Nie za mokro, czyli nie przelewać tego, żeby nie zgniło, ale na tyle wilgotno, żeby ono nie miało tam za sucho i nie przesuszyło się. No i światło, bo wiadomo, ta roślinka, to awokado, ono przez długo czasu było takie krótkie, aż zaczęło wychodzić słońce i ono teraz zaczyna naprawdę fajnie rosnąć. To cały czas do słońca jest wystawione, więc liście naprawdę niesamowicie nabrały koloru, nabrały wielkości też od tego, jak ono stoi na słońcu. No i mam nadzieję, że po prostu będzie rosnąć dalej. Myślę, że muszę ją przesadzić z tej malutkiej doniczki, tylko tak się martwię, że jak ją ruszę, to ona może mi opaść, ale to, co się cieszy i to jest odpukać, to że nie ma żadnych szkodników. Wiem, bo mam też dwa awokado zasadzone w ogródku, po prostu na zewnątrz. I to, co się na nie rzuciło, to jakieś takie pańczaki. Ja zupełnie zapomniałam, jak to się nazywa, ale to jest ta sama roślina, co... Nie roślina, ten sam szkodnik, który na dużo innych właśnie ogrodowych roślin się rzuca, że te liście są takie zwinięte, że one nie mają szansy się rozłożyć. I właśnie miałam takiego jednego liścia biedny, on był taki prawie na pół sklepiony. I jak tam zajrzałam, to było pełno takich małych właśnie robaczków i one były w takiej jakby pajęczynce, w takim kokoniku tam posklepiane, więc awokado no, nie jest odporne na szkodniki, ale na szczęście w domu jakoś się ma. Także tyle, te dwa okazy dzisiaj, jeszcze bezimienne, nie wiem, może jeden powinien się nazywać Antoni, drugi Alojzy, nie wiem, zobaczę. Na razie mają się dobrze. Trzymajcie kciuki, za parę miesięcy, może za parę tygodni dam Wam znać, czy przeżyły, czy je przesadziłam i jaka różnica między nimi. Czy rzeczywiście może ta pestka, jak będę przesadzać, to się dowiem, jak one wyrosły z tej pestki, to Wam dam znać, czy ta teoria to była prawdziwa. Tyle na dzisiaj. Mam nadzieję, że Wam się spodobało i zapraszam do kolejnego odcinka Maratonu Roślinnego jutro. A tymczasem miłego dnia i miłego wieczoru. Pa!